Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku serii Pick a Card. I dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, co możesz dla siebie zrobić, aby poprawić komfort w miłości, w uczuciach, w relacjach tych miłosnych. Będziemy wybierać spośród trzech grup kart, ale również do tego będziemy dokładać przesłanie z tutaj magicznych jednorożców. Zatem mam nadzieję, że jeszcze raz. Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku serii Pick a Card, czyli wybierz kartę i sprawdź. I dzisiejsze zagadnienie widzicie w tytule, czyli co mogę zrobić, aby poprawić komfort w uczuciach, a co dobrego mogę dla siebie zrobić, aby te emocje u mnie się rysowały pozytywnie. Czy jesteś w związku, czy też jesteś osobą, która jest poszukującą, to dla każdego z Was jest ta tutaj historia. Każdy z nas z innymi kłopotami, problemami się boryka, czy to w związku, czy jako singiel, singielka. Zatem zapraszam Was bardzo chętnie do tutaj udziału, do tego zagadnienia. Będą trzy grupy kart, spośród których będziecie wybierali tę, która do Was najbardziej, najmocniej przemawia. Zatem warto sobie zatrzymać filmik, zastanowić się, którą grupę kart chciałabym wybrać. Będą tutaj podpowiedzi na to, co możesz dla siebie zrobić, na co warto, abyś zwróciła uwagę, ale również karta rada plus to właśnie przesłanie. Zatem mam nadzieję, że ta kwestia podpowiedzi, wskazówek pozwoli Wam wyprostować te historie, które nie do końca idą w taki sposób, jakbyście chcieli. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami Tarota, wspieram się numerologią, karty anielskie, rytuały również nie są mi obce, więcej informacji o mnie na dole w opisie. Tu zapraszam Was do proponowanych kilka playlist, które chciałabym Wam zaznaczyć, no ale również Instagram, tam wyciągam dla Was karty dnia. I wiele, wiele jeszcze innych podpowiedzi, wskazówek tam znajdziecie. A staram się Wam tam odkrywać to, czego się możecie spodziewać na kanale. Jeżeli chcecie być na bieżąco, chcielibyście wiedzieć, kiedy nowe filmiki się pojawiają, to zapraszam do subskrybowania, kliknięcia w dzwoneczek, do lajkowania, udzielania się, wtedy YouTube będzie Wam te informacje podsyłał. No to co, zaczynamy. Zatem, moi drodzy, ja włączam tutaj podgląd na karty.
I będziemy zaczynali, moi drodzy. I teraz tak, mamy pierwszą grupę kart, która jest oznaczona zielonym kamyczkiem, druga grupa kart, która jest zaznaczona białym kamyczkiem i trzecia grupa kart, która jest zaznaczona, nazwijmy to niebieskim kamyczkiem. Wybierzcie ten kamyk, który Wam się podoba, który mówi wybierz mnie. A możecie zatrzymać jak najbardziej na chwilkę ten filmik, aby się zastanowić. Po wyborze gdzieś tam odsłuchajcie tą grupę kart, która została Wam tutaj przedstawiona. Dla osób, które wybrały pierwszą grupę kart, jak to wygląda? To, co możesz dla siebie zrobić, to, co winnaś, winieneś zwrócić uwagę, ale również to, co karty chcą Ci przekazać jako radę. Dwójka mieczy, co możesz zrobić? Przestań błądzić po omacku. Warto, abyś określił, określiła to, czego pragnie Twoje serce. Jeżeli jesteś w związku, możesz gdzieś tam błądzić, bądź zbłądziłaś, bądź uważać, że gdzieś tam nie wiem, czego mogę się spodziewać, czego chcę od tej relacji, czy ta relacja też ma sens. Jeżeli jesteś w historiach singielki, singiel, dwójka mieczy bardzo często mówi o tym, że nie masz sprecyzowanych tego, czego chcesz w uczuciach, że warto, abyś to zrobił, abyś to zrobiła, abyś określiła, na co sobie chcesz pozwolić w emocjach, na co nie i naprawdę kogo chcesz finalnie zagościć w swoim sercu. Jaki typ charakterologiczny, to czego jesteś świadoma, świadom na ten moment. Dwójka mieczy, nie błądź po omacku. Jeżeli jest coś, co nie daje Ci spokoju, obojętnie, czy jesteś singlem, czy jesteś w relacji, to wyprostuj to, nie błądź, nie dorysowuj historii, które mogą się wcale nie rysować. Dwójka mieczy mówi też o tym, że gdzieś tam założenia, które być może masz na wstępie, są błędnymi i to też może powodować, że no idziesz na ślepo. Nie rób sobie tego. Zatem określaj się. To, co gdzieś tam, na co warto zwrócić uwagę, nie płacz nad rozlanym mlekiem. Jeżeli ktoś cię zranił, poczułaś się zraniona, czy też poczułeś się zraniony, wcale nie musi się to jakby powtórzyć. Przy określeniu zranienie nie będzie musiało się realizować. Nie płakać nad rozlanym mlekiem, czyli nie porównywać każdej kolejnej osoby i jego zachowań, bo to będzie to samo, bo każdy jest taki sam, bo każda jest taka sama. Czyli czego nie robić? Nie rzutować starych historii na nową. Jeżeli jesteś w związku, przeszłego zdarzenia z tym, co może się zrealizować. Po prostu najzwyczajniej w świecie sobie tego nie róbcie. To, co jest w karcie radzie, to, na co warto, abyście zwrócili uwagę, to, co karty Wam chcą zaproponować. Piątka buław, nic na siłę przede wszystkim. Dwa, tutaj w relacjach nie może, jeżeli jesteś osobą samotną, jeżeli jesteś samotny, to nie szukaj na siłę. Daj sobie też czas, daj sobie na to, aby kurz opadł, aby emocje, taka złość, takie coś, co jest niewypowiedziane, być może niewykrzyczane, być może niewyswobodzone i trzymasz to bardzo mocno, wykrzycz się, nie wiem, idź gdzieś tam, uprawiaj jakiś sport, tak, żeby to zostało wyrzucone z twojej energii, ale również pamiętaj o tym, że nikogo do niczego nie możemy zmuszać, włącznie ze sobą. Taka jest podpowiedź. Zatem reasumując tą grupę kart, co możesz dla siebie zrobić? Określać się, nie zakładać czegoś na zapas, nie błądzić po omacku, czyli nie zgadywać, nie zmierzać do przodu poprzez przeszłe zdarzenia, poprzez to, że mnie ktoś kiedyś zranił i ja mam prawo, żeby tego sobie nie robić i nie robić niczego wbrew sobie i nic na siłę. Jaka jest karta tutaj rada z kart właśnie jednorożców? Pokażcie karty. Jaka jest podpowiedź, wskazówka dla osób z pierwszej grupy kart, tych, które wybrały zielony kamyk. Jaka jest tu podpowiedź? Szczęśliwa niespodzianka, niedługo wydarzy się coś wspaniałego. Zatem wspaniałości Wam życzę. Zatem pierwsza grupa kart jest już odkryta. Idziemy do drugiej grupy kart, która się tu zarysowała. I teraz tak, o proszę, dwie mocne karty tutaj. <clears throat> Jeżeli chodzi o kwestię to, co możesz dla siebie zrobić. Dziesiątka kielichów. Zbuduj sobie wartość rodziny, którą chcesz, żeby się realizowała. Jeżeli jesteś osobą, która jest w relacji, masz szansę pielęgnować tą relację, zadbajcie o to, aby być razem. Często ta karta też mówi o tym, stół łączy ludzi, łączy rodzinę. Kiedyś tak babcie mówiły. I wiele młodych osób może tego nie rozumieć, no ale jak? Przy jednym stole, gdy się rozmawia ze sobą i wnosimy, co się wydarzyło, być może w ciągu tygodnia, bo być może raz tylko w tygodniu będziecie mieli taką możliwość, warto tą możliwość chwytać, Także jeżeli jesteście w rodzinie, niech stół łączy ludzi. Spotykajcie się, wybierzcie się gdzieś, być może w jakiś plener, na spacer, do parku, czyli to możecie poprawić jakość. Zadbajcie o siebie w rodzinie wzajemnie, o relacje w historiach związkowych. Jeżeli jesteś osobą samotną, karta dziesiątki kielichów prosi określ to, jaki rodzaj i schemat twórczy rodziny chciałbyś, chciałabyś realizować. To abyś miała to określone, abyś patrzyła i inspirowała się szczęśliwymi rodzinami. Są takie. To, czego nie możecie robić. Królowa kielichów, jeżeli jesteś osobą w związku tutaj, to żeby gdzieś tam nie próbować spełniać oczekiwania kobiety, którą być może na przykład mężczyzna ma w głowie jako kobiety idealnej, żeby niekoniecznie próbować to jakby sprostać temu wyzwaniu. Jeżeli jesteś mężczyzną, to karty idziesz w kierunku kobiet, to żebyś sobie tego nie robił, na zasadzie miał jakiś obraz kobiety, bo niechcący możesz krzywdzić tą, która będzie chciała do ciebie iść. Jeżeli jesteś w związku, to ważne, żeby obraz jakiejś kobiety rodzinnej nie rzutował negatywnie na tą, z którą finalnie teraz jesteś, tak? Jeżeli jesteś kobietą, to nie pozwól sobie na ten obraz, żeby dawał Ci aspekt ujemności niewystarczającej. Jeżeli jesteś osobą samotną, czy to jeżeli jesteś mężczyzną, to masz najprawdopodobniej jakiś obraz kobiety, który chciał, żeby się realizować, nie rób sobie tego. Jeżeli jesteś kobietą, to nie staraj się gdzieś tam spełniać za wszelką cenę czyichś oczekiwań. To jest po pierwsze. Tutaj, co możecie dla siebie zrobić? Dziesiątka pentakli. Budować coś na solidnych fundamentach, żeby budować szczęście na własnym szczęściu, nie cudzym nieszczęściu. Dziesiątka pentakli również może mówić w historiach, jeżeli jesteś samotny, samotna, patrz na osoby, które pokoleniowo już idą w zgodzie na przykład w rodzinie, tak? Nie to, że każdy po rodzinie gdzieś tam doświadczał rozwód na przykład, czy nie umieli sobie poskładać, to co sobie możesz dla siebie zrobić. Patrz na pokolenia wstecz. Również karta dziesiątka pentakli może mówić o tym, patrz jak ktoś traktuje członków rodziny, tak będzie traktował w przyszłości ciebie, będzie traktowała i mówiła o tobie. Buduj coś na solidnych fundamentach. Reasumując to, aby uzyskać odpowiedź na zagadnienie, co możesz dla siebie zrobić dobrego w miłości, pielęgnuj rodzinę, niech stół łączy tutaj Was, jakieś wspólne wyjazdy, plenery i tak dalej. Jeżeli jesteś osobą samotną, określ się, jaki schemat rodziny Tobie odpowiada, inspiruj się szczęśliwymi rodzinami. Nie próbujcie spełniać czyichś oczekiwań na tak zwane siłę, ale również, aby obrazy osób, które macie w głowach, nie rzutowały negatywnie na to, z kim jesteście bądź z kim będziecie. I dziesiątka pentakli, podstawa rodziny, wartość i pokoleniowość, aby miała znaczenie. Karta z magicznych jednorożców. Na co tutaj warto, abyście zwrócili uwagę, jakie jest przesłanie dla Was, jakie jest przesłanie. O, aż wypadła sama karta. Najlepsi przyjaciele, prawdziwi przyjaciele trwają przy nas bez względu na wszystko. Zatem tutaj też chodzi o tą pielęgnację wartości i najprawdopodobniej najlepsza miłość będzie z tym, z kim będziesz czuł się, że jest też również Twoim przyjacielem. Dla osób, które wybrały trzecią grupę kart, niebieski kamyk, jak to będzie wyglądać? Dwójka kapłanka, rycerz pentakli i tutaj giermek mieczy. To jest układ kart. To, co pomoże, po pierwsze, jeżeli jesteś osobą samotną, jesteś samotny, bądźcie tajemniczy. Nie odkrywajcie wszystkiego od razu. Kapłanka mówi o tym, żeby wnosić jakąś tajemnicę, jakąś zagadkę w uczuciach, to wtedy ktoś będzie chciał Was odkrywać tak krok po kroku, tak? Kapłanka również nie wchodź w relacje zatajone, to co może Ci pomóc, czyli jeżeli ktoś nie ma uporządkowanych jakichś spraw z przeszłych, nie gódź się na to, aby być osobą w ukryciu, to jest przede wszystkim. Idź według intuicji również, intuicja Ci daje nosa. Jeżeli w jakiś tam sposób jesteś w rodzinie i masz już związek partnerski, to karty pokazują tutaj, że gdzieś tam doza takiego, nazwijmy to, takiej tajemniczości pomogłaby Wam w tej relacji również. Jeżeli jesteś osobą samotną, to też bądź tajemnicza. Karta kapłanki mówi: nie poświęcaj siebie mimo wszystko. Karta kapłanki też mówi o tym, wykorzystaj swój potencjał, intuicję, ale już powinieneś nauczyć się, jakieś doświadczenie zebrałeś, zebrałaś. Obojętnie, czy masz lat 20, czy masz lat 40, już doświadczyło Was. To, czego nie możecie robić, właśnie rycerz pentakli, mierzcie wyżej niż Wam się wydaje w historiach miłosnych, czyli albo on, ona na pewno na mnie by nie chciała zwrócić uwagę, on jest za ładny, ona jest za mądra, on jest za mądry, ona jest za ładna i tak dalej, i tak dalej, żeby mierzyć siebie w kategoriach miłosnych bardzo wysoko, że masz prawo po to sięgać, a bez względu na to, co Tobie się wydaje, że nie powinnaś, nie powinieneś. Jeżeli ktoś Ci się podoba, idziesz z czystym sercem, z pozytywnymi intencjami, spróbuj. Jeśli uzyskasz odpowiedź nie, no to nie tym razem. Możesz poprosić o szansę następnym razem. Jeżeli jesteś w związku, nie powodujcie tego, żeby druga strona czuła się gorsza od Was, ale i Wy również, żebyście nie pozwolili siebie tak traktować. Jeżeli chodzi o kwestię to, co pomoże, Giermek Mieczy, bardzo często mówi ta karta o tym, żeby nie słuchać plotek, żeby nie iść w kierunku emocji przez to, co inni gadają. Na zasadzie poznałaś kogoś, a koleżanka, kolega ci mówi, słuchaj, on jakiś taki niemrawy, poznałeś kogoś, a ona nawet nieładna jest. Ważne jest to, co ty czujesz, z kim chcesz być. Giermek Mieczy mówi o tym, żeby słuchać wewnętrznego głosu i żeby nie kierować się w emocjach na tym, żeby opinia otoczenia nie rzutowała na wasze relacje. Reasumując tą grupę kart, to co możesz dla siebie zrobić? Bądź tajemnicza, bądź tajemniczy, kieruj się intuicją, nie godź się na to, aby być w ukryciu w relacji. Tutaj ważne jest też to, żebyś, jeżeli jesteście osobami samotnymi, mierzyli wyżej. W relacjach, żeby nie traktować nikogo, kto jest z wami, żeby się czuł gorzej, ale również i żeby was tak nie traktowano. I iść według głosu serca, umysłu, a nie tego, co inni wam podpowiadają i żeby opiniotwórczość nie miała wpływu na waszą miłość. Tutaj, na tej zasadzie, zobaczymy, co jest w karcie z przesłaniami dla was. Przesłanie z magicznych jednorożców. Jesteś inny, to dobrze. Nie musisz być taki jak wszyscy wokół. Jesteś doskonały, doskonała właśnie takim, jakim jesteś. Bardzo fajne i myślę trafne do układu tego kart tutaj przesłanie. Mam nadzieję, że ten filmik pozwoli Wam na rozwijanie swojej przestrzeni miłosnej, abyście czuli się szczęśliwi, czy to w aktualnych związkach, czy to w tych, których jesteście w etapie poszukiwań. Ja Wam za dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Życzę Wam dużo, dużo miłości, w niej szczęśliwości, spełniania się. Całuję, pa, pa.